Witajcie moi drodzy, dzisiaj kolejna porcja zadań. Adam jadąc samochodem złapał gumę. Opona jest przebita i jest kompletny flak. Na oponie jest napisane ciśnienie nominalne 3 atmosfery. Na tej podstawie określ, jakie jest ciśnienie powietrza w oponie. Uwaga! Chodzi o rzeczywiste ciśnienie, a nie wskazanie manometru kompresora służącego do pompowania. No więc mamy przebitą oponę. Jakie jest ciśnienie w środku? Chodzi o zauważenie, że to, że na oponie jest napisane 3 atmosfery, nie oznacza, że tam zawsze są 3 atmosfery. W takim razie co? To znaczy, że to 3 atmosfery oznaczają, że tam, żeby sprawnie jeździł ten samochód, albo żeby producent przewidział, że ten samochód powinien mieć w oponie ciśnienie 3 atmosfery. A w takim razie, jakie jest ciśnienie, kiedy Adam złapał gumę i jest kompletny flak? No to mogłoby się wydawać w takim razie, no jak jest flak, to jest 0. Otóż nie. Jeżeli jest flak, to znaczy, że mamy wypadkowy wpływ powietrza, tak jakby tego powietrza w ogóle nie było. Bo jeżeli mamy dziurę w oponie, to znaczy, że ciśnienie w oponie jest takie samo jak na zewnątrz. Jeżeli na zewnątrz jest jedna atmosfera, to w środku też jest jedna atmosfera. I teraz, jeżeli to jest nasza opona, czyli nasz, możemy sobie wyobrazić taki balon, tak? To jest nasza opona, o. I teraz jest dziura, tak? To znaczy, że w środku ciśnienie jest takie samo jak na zewnątrz i jeżeli teraz molekuły gazu od środka i od zewnątrz naciskają tak samo mocno, no to efekt będzie taki, że jakby w ogóle tego powietrza nie było, czyli bez problemu jesteśmy w stanie popchnąć tą gumę w tą czy w tą stronę, czyli flak. A to oznacza, że ciśnienie powietrza, jakie teraz jest, kiedy mamy flak, to jest jedna atmosfera, bo na zewnątrz jest jedna atmosfera. Zadanie kolejne. Gaz, którym oddycha nurek, ma takie samo ciśnienie, jak panuje na zewnątrz. Taką samą gęstość, jak woda na zewnątrz. Większe ciśnienie niż to, które panuje na zewnątrz. Większą gęstość niż ta, którą ma woda na zewnątrz. Jak to jest z tym nurkowaniem? Ci z Was, którzy byli na lekcji, to pewnie pamiętają. Natomiast jeżeli kogoś nie było, to wyjaśniam. Mamy tego naszego nurka. To jest główka i to jest nasz tułów. Nie będę tam rysować rąk i nóg, to znaczy tam są dla mnie mało istotne. I teraz tutaj w środku nurka są płuca.
A tu jest wyjście na zewnątrz o tak. O. I teraz <clears throat> od zewnątrz na tego nurka naciska woda. Naciska coś po prostu z zewnątrz naciska. O tak. Od środka naciska tak samo mocno. Gdyby tak nie było, gdyby ta różnica ciśnień była znacząca, to po prostu zmiażdżyłoby płuca temu nurkowi, po prostu by go ścisnęło. Na przykład gdyby ciśnienie powietrza, które ma teraz w płucach, wynosiło 1 atmosfera, a na zewnątrz ciśnienie byłoby na przykład 2 atmosfery, czyli tak jak mamy na głębokości 10 metrów, to skutek byłby taki, jak gdyby na każdy decymetr kwadratowy jego pleców, klatki piersiowej i tak dalej naciskało 100 kg. A to oznacza, że po prostu by go zmiażdżyło. Jeżeli w takim razie go nie miażdży, no to takie coś jest możliwe tylko wtedy, kiedy od środka naciskać będzie powietrze, gaz tak samo mocno. Czyli ciśnienie gazu, którym oddycha nurek, musi być takie jak ciśnienie wywierane z zewnątrz. To nie oznacza, że gęstość powietrza jest taka sama jak gęstość wody na zewnątrz. Jeżeli jesteśmy na przykład na głębokości 10 metrów, to gęstość powietrza, którym oddycha nurek, jest coś koło 2 kg na metr sześcienny, no dwa razy większa niż na powierzchni, a gęstość wody to jest 1000 kg na metr sześcienny. To nie ma nic wspólnego z gęstością, tylko to jest kwestia ciśnienia. Ja wiem, że niektórym z Was się kojarzy, jak większe ciśnienie, to bezpośrednio większa gęstość. Tymczasem tak wcale być nie musi. Idziemy dalej. Zapotrzebowanie organizmu na tlen jest stałe i niezależne od czynników zewnętrznych, zależne od ciśnienia powietrza, zależne od temperatury powietrza, zależne od zapotrzebowania organizmu na energię. No to jeżeli ktoś ma świadomość tego, że tlen nie jest po to, żeby był, żeby dostarczać, tylko tlen jest po to, żeby brał udział w oddychaniu wewnątrzkomórkowym, czyli w pozyskiwaniu energii w wyniku utleniania jakichś tam związków organicznych, no to wtedy wiemy, tlen jest po to, żeby dostarczyć energię. Potrzebuje więcej energii, to potrzebuje więcej tlenu. A w takim razie odpowiedź D jest prawidłowa. Zapotrzebowanie organizmu na tlen jest zależne od zapotrzebowania organizmu na energię. Kiedy mamy większy wysiłek energetyczny, na przykład biegniemy zamiast iść albo idziemy zamiast siedzieć, no to w konsekwencji potrzebujemy na to więcej energii, a organizm reaguje na to zapotrzebowanie w ten sposób, że zaczyna głębiej oddychać, szybciej oddychać, po to, żeby dostarczyć więcej tlenu. Tyle, ile jest potrzebne.
Następne zadanie. Budowa płuc z mikroskopijnych pęcherzyków zamiast worków wpływa na zwiększenie powierzchni wymiany gazowej, zwiększenie objętości płuc, zwiększenie różnicy stężeń tlenu pomiędzy powietrzem a krwią, zmniejszenie zapotrzebowania na energię. W zasadzie ja tutaj nie wymyśliłem żadnej bzdurnej odpowiedzi. Każda mogłaby się w jakiś sposób logiczny, mogłaby uzasadniać, po co są te pęcherzyki i jeżeli ktoś nie rozumie, w jaki sposób obecność pęcherzyków wpływa na różne czynniki, no to nie będzie wiedział, co zaznaczyć. Wszystkie odpowiedzi albo będą mu się wydawać równie dobre, albo równie bzdurne. Tymczasem prawidłowa jest odpowiedź A, zwiększenie powierzchni wymiany gazowej. Mam nadzieję, że pamiętacie, jak na lekcji liczyliśmy. Jeżeli mieliśmy worek o objętości tam 4 litrów, to powierzchnia była tam ułamek metra kwadratowego, natomiast jeżeli składał się z, chyba szacowaliśmy, 300 milionów malutkich pęcherzyków, takich woreczków, to okazało się, że przy tej samej objętości powierzchnia była około 100 metrów kwadratowych. A zadanie następne. Zaznacz X-em, co dzieje się z poszczególnymi parametrami, gdy rośnie zapotrzebowanie organizmu na energię. Czyli co się dzieje z częstotliwością bicia serca, z ciśnieniem krwi, z częstotliwością oddechów i z głębokością oddechów. Maleje, nie zmienia się, rośnie. Prawidłowa odpowiedź we wszystkich tych przypadkach rośnie. Jeżeli mamy zwiększenie zapotrzebowania na energię, to znaczy, że trzeba z większą intensywnością dostarczać tlen do komórek organizmu i trzeba dostarczać pożywienie, tak to nazwijmy. A to oznacza, że krew musi szybciej krążyć, żeby dostarczać i tlen, i to pożywienie, a w takim razie osiągamy to przez zwiększenie ciśnienia krwi, a zwiększenie ciśnienia krwi dostajemy również przez to, że mamy większe tempo bicia serca. Dodatkowo, jeżeli chodzi o dostarczanie tlenu, zwiększamy ilość dostarczanego tlenu w ten sposób, że zwiększamy częstotliwość oddechów oraz zwiększamy głębokość oddechu. Zwiększenie głębokości oddechu powoduje, że mamy większą powierzchnię wymiany, a więc szybciej ten tlen dyfunduje do krwi. Zwiększenie częstotliwości oddechów powoduje, że utrzymujemy stale dużą różnicę stężenia pomiędzy powietrzem, które jest w płucach, a krwią.
Zadanie następne. Jakie natychmiastowe objawy towarzyszą oddychaniu azotem bez domieszki tlenu? Czyli co byśmy zauważyli od razu, gdybyśmy zaczęli oddychać samym azotem zamiast takim normalnym powietrzem 78% azotu i 21% tlenu? Gwałtowne duszności i brak możliwości wykonania wdechu, czyli czy też może omdlenie. Czy też może ból i zawroty głowy, a może nie byłoby żadnych objawów natychmiastowych. No i prawidłowa odpowiedź to jest żadnych objawów. Nasz organizm nie ma możliwości określenia, czy oddycha tlenem, to co wciąga do płuc, czy to jest tlen, czy to jest azot. Azot jest po prostu obojętny chemicznie dla nas. Tak samo jak tlen dyfunduje do krwi i my zauważylibyśmy to, że nie ma tlenu, że brakuje naszemu organizmowi tlenu dopiero po pewnym czasie. Ale tak samo jak mogę wstrzymać oddech i przez pewien czas nie czuć żadnych objawów tego, tak samo mógłbym przez pewien czas oddychać azotem i żadnych objawów bym nie zauważył. Następne zadanie. Adrianna wykonuje jeden oddech co 4 sekundy. Objętość wdychanego przez nią powietrza przy każdym oddechu wynosi 400 cm3. Powietrze wdychane ma stężenie tlenu 21%, a wydychane 16%. Oblicz zużycie tlenu przez Adriannę w czasie godziny, w kilogramach. Gęstość tlenu to w warunkach, w jakich znalazła się Adrianna, 1,43 kg na metr sześcienny. Mamy policzyć, jaką masę tlenu zużywa Adrianna w ciągu godziny. Mamy podaną gęstość, więc masę moglibyśmy określić, jeżeli wiedzielibyśmy, jaka była objętość zużytego przez Adriannę tlenu. To nie jest takie trudne. Jeżeli Adrianna wykonuje oddech co 4 sekundy, to znaczy, że w ciągu minuty wykonuje tych oddechów 15. A w ciągu godziny jeszcze 60 razy więcej. W ciągu każdego oddechu pobiera do płuc 400 cm3 powietrza, a ponieważ centymetr sześcienny jest tam milion razy mniejszy od metra sześciennego, no to będziemy mieli 0,0004 metra sześciennego. Tyle przy każdym oddechu. No dobrze, to jest objętość tlenu, przepraszam, to jest objętość powietrza pobrana w ciągu godziny. Ale tylko 5% z tego to był tlen, więc bierzemy 5%.
To jest objętość pobranego tlenu. Teraz jaka jest masa? Mając podaną masę, mając podaną objętość oraz gęstość, możemy policzyć masę w ten sposób, że masa to jest objętość, którą już mamy, razy gęstość. Czyli mnożymy jeszcze razy gęstość, czyli 1,43 kg razy metr sześcienny. Metry sześcienne nam się skracają i teraz wymnażamy to, co nam tutaj zostało. To ja otrzymałem wynik 0,026 kg. Tyle tlenu zużywa Adrianna w tych warunkach w ciągu godziny.